Jest z nami Andrzej Gmitruk, trener Tomasza Adamka. Bell nie przydzwonił dzisiaj. Jak pan ocenia test, prawdziwy test Tomka Adamka w Cruiserweight?
Komu biją dzwony? Myślę, że przede wszystkim chciałbym pogratulować dwóm zawodnikom, oczywiście naszemu a Tomaszowi Adamkowi zwycięstwa. To była naprawdę bardzo emocjonująca walka, poza tym bardzo dramatyczna. Wiadomo, że O'Neil Bell to zawodnik światowej klasy, tym bardziej cieszy nas ten sukces, który dzisiaj odniósł Tomek Adamek. Jest to przede wszystkim ukoronowanie tej długiej kariery tego zawodnika, to co wcześniej żeśmy powiedzieli. Tomek jest zawodnikiem, który potrafi analizować, jest bardzo inteligentnym pięściarzem, potrafi analizować to, co się dzieje w ringu, wyciągać wnioski. Dzisiaj to dla nas wielkie święto dla boksu zawodowego w Polsce. Chciałbym podziękować przede wszystkim również i organizatorom, Andrzejowi Wasilewskiemu i Piotrowi Wernerowi, że podjęli, powiedzmy, tak trudne zadanie zorganizowania takiej gali. Naprawdę jest to duże przedsięwzięcie. Myślę, że dzisiejszy dzień jest wielkim świętem polskiego sportu, natomiast dla mnie jest to dzień też bardzo ważny, dlatego że jest to rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim. Dla nas to zwycięstwo jest hołdem dla tych ludzi, którzy w tak skrajnych, bardzo trudnych, dramatycznych okolicznościach ginęli i oddawali życie za Polskę. Dziękuję.
Z punktu widzenia trenera, jak pan ocenia tę walkę? Czy Tomek wykonał założony plan?
Tomek nie tylko wykonał założony plan, boksował bardzo, bardzo spokojnie, doskonale pod względem taktycznym. Wiadomo, że Bell to doskonały zawodnik, bardzo groźny, niebezpieczny. Ja z nim później rozmawiałem jeszcze w szatni po walce i zapytałem go się, mówię, dlaczego, mówię, się poddałeś. Zresztą widzieliśmy to już po piątej rundzie. Obserwowaliśmy narożnik Bella, widać było, że tam trwają już powoli dyskusje, że on nie jest tym zawodnikiem, który czeka na gong. To jest bardzo ważne z punktu widzenia psychologicznego. On był ciężki, ociężały już. Szósta runda, były też już dyskusje w narożniku, siódma była jakby dopełnienie czaru goryczy. Natomiast to świadczy o tym, że ja z nim później zapytałem go się w szatni, co się stało z tobą. Wiadomo było, że mogły być problemy z wagą, bo zmienił hotel, zażądał hotelu z sauną, z wagą. To były pierwsze sygnały. Trenował dwa razy dziennie przed tak trudną walką. Myśmy wypoczywali, myśmy swoją robotę taką główną zakończyli już na 10 dni przed, odpuściliśmy zupełnie intensywność i objętość treningu. Natomiast on powiedział, mówi Andrzej, ja go w pewnych momentach, on mnie już tak zdenerwował psychicznie, ja go nie widziałem. Po prostu chciałem go mocno trafić i zawsze gdzieś tam prułem powietrze. Psychicznie mnie jak to się mówi, zdemontował. Myślę, że nie wiem, jakie były przygotowania tego wybitnego zawodnika. Myślę, że chyba nie najlepsze, skoro w ostatniej fazie pobytu w Polsce Po prostu skupiał się głównie na robieniu wagi. Poza tym, powiedzmy sobie szczerze też, przyjazd do Europy to jest aklimatyzacja. Przyjechali późno. Starał się, ale myślę, że jak boksował 9 godzin różnicy czasu czasami się wyrównuje w dłuższym przedziale czasowym i nie jest tak łatwo znaleźć odpowiednią dyspozycję, aczkolwiek godzina, boksowali o godzinie 12 w nocy, więc to jest dobry czas był dla O'Neil Bella. Gratuluję jeszcze raz Tomkowi, uważam, że jest to wielkie święto dla polskiego sportu.
Bell jest zawodnikiem, który słynie z zaciętości, z twardości. Tymczasem dzisiaj skapitulował już w zasadzie w połowie pojedynku. Parę razy tam dostrzegłem, że zerkał pan do narożnika Bella. Spodziewa się pan, że może tak się ta walka skończyć?
Obserwowałem jego reakcję, bo to nie jest tylko to, że to jest bardzo ważne, szczególnie w takim pojedynku, z takim przeciwnikiem, jakim jest Bale. Mieliśmy również swój wywiad w jego hotelu. Często korzystał z sauny. Wiedzieliśmy, że coś jest już nie tak i to musieliśmy szybko wykorzystać. Poza tym myślę, że dla O'Neil Bella było zaskoczenie, ponieważ on walkę Tomka z Pinedą oglądał już w Polsce. Nie miał dostępu do tych informacji i oni analizowali, przygotowywali się po obejrzeniu czy analizie dwóch walk Tomka Adamka z Paul Briggsem. Myślę, że byli bardzo mocno zaskoczeni stylem, jaki Tomek zaprezentuje. Dzisiaj, jak to się mówi, patience, cierpliwość Tomka była bardzo, bardzo potrzebna, bo jeden błąd mógł się skończyć, powiedzmy szczerze, tragicznie. Widać było różnicę, a jeszcze w przygotowaniu fizycznym. O'Neil Bell przeboksował ileś rund w kategorii cruiserweight, jest zawodnikiem jeszcze silniejszym fizycznie od Tomka. Ale dla nas ten zegar bije w tej chwili. Zrobimy na pewno w innych, za parę miesięcy Tomek będzie jeszcze silniejszy. I myślę, że następna walka z Cunninghamem, jeśli do niej dojdzie, to już też jest walka, do której się będziemy zupełnie inaczej przygotowywać.
No właśnie, jeśli chciałby Tomek zdobyć pas, musiałby pokonać Hanigama, który ostatnio bardzo dobrze się w Niemczech zaprezentował. Czy uważa pan, że Tomek jest już gotowy na taki trudny sprawdzian?
He's ready, jak to mówią, ale jest kwestia taka, że Cunningham wygrał w Niemczech. Myślę, że autorem tej porażki również był Marco Huck, dlatego że zbyt agresywnie, zbyt mało taktycznie boksował w pierwszej fazie walki. Starał się za wszelką cenę do takiego zawodnika jak Cunningham trzeba po prostu odpowiednio rozłożyć siły i posiadać umiejętność wypoczywania w trakcie walki, rozluźniania się. Natomiast Marco Huck był, emocje go, mówiąc krótko, zbyt jakby ogarnęły i nie był w stanie w czasie tego, jak powiedziałem, pierwszej fazy pojedynku kontrolować swoją energię, swoje jakby poczynania w ringu. Myślę, że to też spowodowało, że już pod koniec tej walki Bielefeld nie był w tej dyspozycji, jakiej powinien być. Wykorzystał to rutyniarz, jakim jest pięściarz amerykański. Nie jest on obdarzony silnym ciosem, ale jest sprytnym pięściarzem, więc tutaj te przygotowania będą miały zupełnie inny charakter niż w przypadku O'Neil Bella. Inny dobór sparring partnerów, inne obciążenia treningowe, inne założenia taktyczne. On jest wyższy niż O'Neil Bell, jest bardziej ruchliwy, ale z kolei myślę, że styl Tomka Adamka, który nie będzie miał obaw otrzymania silnego ciosu od Cunninghama, spowoduje, że Tomek zaboksuje zupełnie inaczej.
No właśnie, dzisiaj parę razy widać było, że trochę asekuracyjnie Tomek podchodził. Bał się tego ciosu?
No, trzeba było tak boksować, bo szczególnie w pierwszej fazie walki to zakładaliśmy, że O'Neil Bell będzie groźny właśnie około 7-8 rundy. Nie nastawialiśmy się na żadną konfrontację w pierwszej fazie walki. Czekaliśmy na tą końcówkę, jak to się mówi, spokojnie, łapiąc punkty. Prowadził wszystkich sędziów na kartach punktowych. Ja rozmawiałem z Patem Klyczem, obejrzałem punktację. To świadczyło o tym, że to, co zrobił Tomek, było prawidłowe.
Gratulujemy dzisiejszego zwycięstwa i czekamy na wygraną z Cunninghamem.
Ja dziękuję, że bokserorg jak zwykle jest w tak ważnych momentach dla polskiego boksu. Dziękuję wam bardzo, że się dzisiaj tu przyjechali.